Witam serdecznie wszystkich pasjonatów przyrody. Znajduję się dzisiaj w pasiece leśnej. Dokonuję przeglądu rodzinek pod kątem zapasów zimowych oraz kondycji pszczół. Ostatecznie zawężam gniazda. Wstępnie zakładam drobne ocieplenia powałkowe. Analizuję porażenie rodziny warrozą. Ewentualnie będziemy dokonywać jeszcze o takich bardziej radykalnych leczeń apiwarolem. Niektóre rodzinki wymagają jeszcze dokarmienia gdzieś tam w tym okresie chłodniejszym. Wrześniowe dni były dosyć chłodne, zimne. Tam te pszczoły na bieżąco, zwłaszcza te silne rodziny, wykorzystały te zapasy w większej ilości. Dzisiaj mamy drugiego października. Pogoda dopisuje. No, na termometrze w słońcu myślę około dwudziestu stopni, więc naprawdę pogoda sprzyja pracy w pasiece. No, pszczółki nieco się ruszyły, przynoszą jeszcze obnóża pyłkowe. No, dosyć sporo roślin, zwłaszcza tutaj w obrębie tej pasieki, a jest to duży taki użytek leśny, o wiele hektarów łąk, prawda, rośliny jeszcze kwitną, więc ostatnie takie zapasy nektaru, pyłku. No i pomału zbliżamy się do zimowli. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.